Witajcie najmilsi, przygotowaliśmy dzisiaj dla Was trochę luźniejszy format, w którym pokażemy Wam samochody, które mamy na miejscu. Do sprzedaży, do wzięcia od ręki, tu i teraz. Jeżeli nie chcecie czekać, nie chcecie importować, mamy takie samochody, które myślę, że spełnią oczekiwania. Pokażemy Wam jeden no, prawie super samochód, e, trochę suwów, no i jeszcze jeden kąsek offroadowy.
Zanim zaczniemy, pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Corvetta z dwa tysiące piętnastego roku w pakiecie Z pięćdziesiąt jeden i wyposażeniu dwa L T, co daje nam naprawdę bardzo fajną konfigurację
Tak jest. Na, pewnie w tym momencie wlatują dla Was przebitki. Jeżeli chodzi o kilka suchych faktów, oczywiście silnik sześć przecinek dwa litra w układzie V osiem, czterysta sześćdziesiąt sześć koni, silnik wolnossący z bardzo dużym potencjałem na ewentualne modyfikacje w postaci turbokompresora, przyjmie w zasadzie wszystko. E, tutaj co ciekawe, jeżeli, jeżeli jesteśmy przy silniku, w Carfaxie sześć tysięcy mil przed szkodą samochód miał wymieniony silnik w A S O Chevroleta na fabrycznie nowy, więc w zasadzie jest to praktycznie, że nowy piec.
i się z tym lubi. Jeżeli chodzi o ten pakiet Z pięćdziesiąt jeden, co on obejmuje? Przede wszystkim, e, sucha miska olejowa, większe opony z przodu oraz z tyłu szersze. E, dodatkowo zawieszenie, różni się, jakie tu mamy zawieszenie?
Zawieszenie MagneRide, czyli dostosowujące, możemy je sobie dostosowywać z panelu, e, kierowcy tak naprawdę, jego sztywność, twardość i regulować to za pośrednictwem jednego przycisku.
I działa to naprawdę bardzo fajnie. Czuć różnicę pomimo tego, jak to auto wygląda, e, prowadzi się niesamowicie dobrze, a przy tym, jak chcemy pojechać normalnie, jest przede wszystkim wygodne. Pomimo tego, jak wygląda, jak nisko siedzimy, to jest naprawdę bardzo wygodne auto.
Jeżeli chodzi o uszkodzenie, mieliśmy skupione je tutaj, wymieniony zderzak, maska, błotnik, lampa, wszystko zrobione zgodnie ze sztuką, tak jak być powinno. Szpary są bardzo ładne. Jeżeli chodzi o przebieg, osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, cały czas rośnie, auto jest w eksploatacji. Cena sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy do delikatnej negocjacji na miejscu.
Do negocjacji jak najbardziej oczywiście można przyjechać, przejechać się autem, przetestować. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, nie, <laughs> że po prostu, bo na pewno chętnych znalazłoby się wielu. Jeżeli chodzi o samo wyposażenie, head-up, e, grzane, wentylowane fotele, e, w tego typu aucie uważam, że to jest świetna sprawa. Oczywiście najważniejsze, ten dach się zdejmuje.
Czyli możemy mieć cabrio na piękną pogodę.
Jeżeli oczywiście interesuje Was więcej ciekawostek, odsyłamy do porównania C siedem kontra C osiem. Wyświetla Wam się właśnie tutaj ten odcinek, e, taki bardziej na spokojnie, bardziej merytoryczny. Tutaj skupiliśmy się stricte na tym egzemplarzu. E, myślę, że za takie pieniądze samochodu, który wygląda naprawdę na przynajmniej dwa razy więcej, ciężko ze świecą szukać, a jeżeli chodzi o ten egzemplarz, to jest najtańsze aktualnie Z pięćdziesiąt jeden wystawione na rynku.
No i też warto wspomnieć o wrażeniach z jazdy. Naprawdę to auto daje taki fun, tyle zabawy i do tego ten dźwięk. Ważny właśnie, a propos dźwięku jeszcze tylko dodam, że w pakiecie Z pięćdziesiąt jeden mamy dodatkowo aktywny układ wydechowy, więc też możemy sobie tym dźwiękiem sterować, dostosowywać. Chyba są nawet trzy pozycje, trzy, trzy rodzaje tego dźwięku. O korwetcie to chyba tyle. Przechodzimy sobie do kolejnego auta. Za nami auto troszkę większe, troszkę bardziej komfortowe, troszkę bardziej terenowe, czyli Ram tysiąc pięćset z silnikiem pięć siedem Hemi w wersji Mopar. Czym ona się wyróżnia?
E, Jest to wersja limitowana do pięciuset sztuk na cały świat, e, więc e, bardzo, bardzo mocno jak na tego typu samochód. Niewiele osób wie o jej istnieniu. E, Z dodatków może nie ma za specjalnych e, wodotrysków, tak, bo mamy naklejki na, na drzwiach, e, inne przeszycia, napisy na fotelach, tabliczka e, z numerem dokładnej sztuki. E, Na pewno smaczek dla konesera. E, Jeżeli chodzi o uszkodzenie, z którym przyjechało, minimalne w tył, bez wystrzelonych poduszek, e, polakierowana jedynie tylnia klapa i to tak naprawdę wszystko.
Tak, błotnik, błotnik w sumie udało się odratować i jest w oryginalnym lakierze, nic tam nie było ruszane. E, tak poza tym całe kompletne auto jeżdżące, gotowe do, do jazdy. E, przebieg sto siedemdziesiąt dwa trzy tysiące w tym momencie, też cały czas auto użytkowane. E, co ciekawe, już z instalacją gazową, czyli możemy mieć duże auto z przyjemnym spalaniem.
Zdecydowanie. Jeżeli chodzi o eksploatację, to też tutaj poprzedni właściciel w Stanach wymienił zawieszenie pneumatyczne na statyczne Bilsteina, więc jeżeli dla kogoś jest to, e, że tak powiem, warunek, że niestety to ta pneumatyka zawsze więcej kosztuje, no to tutaj już jest to zrobione, wymienione na topowej jakości produkt, e, i no, radzi sobie w terenie też dobrze, bo mieliśmy przyjemność też tym samochodem, e, chwilę pojeździć, więc, e, robi to, do czego został stworzony. pięć siedem z gazem, rela-, relatywnie niskie spalanie jak na taką wielką krowę. Cenowo sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Ten samochód jest do oddania. Oczywiście jak zawsze do delikatnej negocjacji na miejscu.
Także jak szukacie czegoś do ciężkiej pracy albo po prostu takiej bulwarówki, no to to jest właśnie propozycja dla Was. Lecimy dalej. Kolejnym autem, które Wam przedstawimy, będzie B M W X dwa. Zdecydowanie mniej popularny model niż X jeden, ale też bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o środek, w sumie bliźniaczo podobny, można powiedzieć, z X jeden. E, z zewnątrz już te różnice występują. E, rocznik dwa tysiące osiemnasty? Tak, z ciekawostek to jest auto w przód napędzie.
Nieczęsto się zdarza, że B M-ki wychodzą w innym napędzie niż tył lub na cztery. Ten przypadek jest jednym z nich. sto tysięcy kilometrów już przebiegu, więc bardzo rozsądnie. Uszkodzona była tak naprawdę w przód. Przód był zdemontowany, poduszki wszystkie na miejscu, oryginalna pirotechnika, założone oryginalne graty, tak jak Bóg przykazał. Jeżeli chodzi o cenę, jaka nas interesuje, to jest osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Oczywiście jak zawsze do negocjacji na miejscu. W środku bardzo ładna generalnie konfiguracja. Granatowy z zewnątrz, brązowy w środku. Może się to podobać. Jako takie auto do jazdy wokół komina mam wrażenie, że ten napęd na cztery jest zupełnie do niczego niepotrzebny.
Biorąc pod uwagę aktualne zimy, które mamy w Polsce, a w sumie ich brak, to wydaje mi się, że w zupełności to wystarcza, tym bardziej, że właśnie głównie auto będzie użytkowane w mieście. Nawet jak raz do roku pojedziemy w górę zimą, to i tak damy sobie radę. Z wyposażeniowo, jeżeli chodzi o wyposażenie, uważam, że też bardzo fajnie head-up display, grzane fotele.
M-pakiet zewnętrzny, wewnętrzny, to, to co grzeje w przypadku B M W zdecydowanie tak.
Tak, to też warto o tym wspomnieć. I to z winu.
Z winu oryginalny, niedokładany, panoramiczny dach, czego chcieć więcej jako takiego miejskiego zawadiakę. I przechodzimy sobie do naszego konika, bo zobaczycie ich aż cztery w dniu dzisiejszym. Piąty właśnie się składa, Jeep Compass oraz Jeep Compass. Tutaj e, trochę delikatniejsza wersja, żeby nie powiedzieć uboższa, Latitude.
Tak, dziewiętnasty rok, sto sześć tysięcy kilometrów przebiegu, e, wersja Latitude, no, uboższa na pewno od tego, za, który stoi za tobą, e, ponieważ tu jesteśmy na małym ekranie, czujniki parkowania, jeśli dobrze pamiętam, są tylko z tyłu, e, albo w ogóle ich nie ma. <laughs> E, natomiast dwa cztery silnik, który bardzo fajnie się sprawuje, e, również lubi się z gazem. E, co tu więcej powiedzieć?
sześćdziesiąt tysięcy złotych, więc też taki bardzo realny próg, jeżeli chodzi o tego typu samochody. Jeden z najtańszych aktualnie dostępnych. A za mną dwudziesty rocznik, osiemdziesiąt dwa tysiące kilometrów przebiegu, wersja Limited i co ciekawe, jest to wersja rocznicowa na osiemdziesięciolecie Jeepa. Bardzo mało tych sztuk powstało, chyba ze trzy cztery razy na aukcjach widziałem. Ten akurat uszkodzony delikatnie w tył, wszystko naprawione jeszcze raz zgodnie ze sztuką, tak jak producent to przewidział. Cena również podobna do przebiegu, osiemdziesiąt dwa tysiące złotych, e, jak zawsze do negocjacji. E, jeżeli chodzi o środek, podgrzewane fotele, e, podgrzewana kierownica, dwustrefowa klimatyzacja, Takie podstawy podstaw, które
Tam jest tego zdecydowanie więcej niż w tym przypadku.
zdecydowanie tak. Duże radio oczywiście, więc taki przedsmak powiedzmy polifta w rozsądnych pieniądzach, bo w okolicach osiemdziesięciu tysiącach można już powoli mówić o imporcie takiego samochodu w polifta, no ale jeżeli nie chcecie czekać, chcecie kupić coś na miejscu godnego polecenia, ta sztuka myślę, że przypadnie Wam do gustu.
Bardzo fajny przedlift, godny polecenia. Trochę droższy, trochę tańszy. Czego potrzebujecie, dawajcie znać i będzie do sprzedaży. Przechodzimy sobie do kolejnych kompasów. Tym razem kolory już trochę ciekawsze. Czarny, czerwony, czerwony, czarny. Bardzo ładne połączenie. Oba limitedy, ale różnice pewne są. Ten z dwudziestego drugiego roku, osiemdziesiąt dwa tysiące przebiegu, e, cena dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Wersja limited e, już z aktywnym tempomatem, utrzymaniem pasa ruchu, podgrzewane fotele, czarna podsufitka. Bardzo fajna konfiguracja. Kilku rzeczy mu jeszcze brakuje względem tego egzemplarza, przy którym ty stoisz.
Zdecydowanie. Za mną dwudziesty trzeci rocznik i dwulitrówka, bo nie wiem, czy mówiłeś, tutaj jest dwa cztery Tiger Shark.
dwa cztery Tiger Shark.
Tu mamy dwulitrówkę z turbiną. E, odczucia z jazdy, trzeba się nimi przejechać. Nie da się tego opisać, nie da się tego porównać. E, naszym zdaniem dwulitrówka ciutkę lepsza pod kątem zbierania się.
Dynamicznie jest, uważam, o wiele lepsza. E, natomiast ten za to odwdzięczy się jazdą bez, bezawaryjną, tak jest.
Awaryjnie i bezkosztowo w zasadzie. E, no tutaj mamy niestety więcej komponentów, które mogą ulec zniszczeniu w późniejszej eksploatacji. E, niemniej jest to praktycznie nowe auto. dwadzieścia cztery tysiące kilometrów przebiegu. E, co ciekawe, z wyposażenia wirtualne zegary, a system automatycznego parkowania, kamery trzysta sześćdziesiąt, więc jest trochę bogaciej niż w przypadku Limiteda dwa cztery.
I wentylowane fotele, coś co uwielbiamy i bardzo doceniamy.
I co najważniejsze, najważniejsza rzecz przy takich okolicznościach przyrody, cena sto dwadzieścia cztery tysiące złotych. Już widać różnicę w przebiegu, w wyposażeniu, ma ono odzwierciedlenie w finalnej cenie, niemniej bardzo, bardzo dobra jak na ten rocznik, ten przebieg i tą wersję wyposażenia. Oczywiście wszystkie auta, o których Wam mówimy, są po pełnej konwersji na rynek europejski, czyli mamy przerobione światła przednie, tylnie oraz w większości przypadków grany polski język oraz polskie mapy. Tutaj nie trzeba było tego robić, ponieważ mamy Android Auto, Apple CarPlay, więc e, wszyscy z poziomu telefonu możemy się podłączyć i cieszyć się e, możliwie najdokładniejszymi mapami. Pamiętacie klienta, który przyszedł do nas z lampą do Opla Mokki i chciał, żebyśmy pod to ściągnęli samochód? To jest właśnie ta sztuka, e, która no, wyszła nie, całkiem ładnie, tak.
Całkiem ładnie. Wygląda bardzo fajnie, prezentuje się fajnie, wyposażeniowo też jest dobrze. Największym zaskoczeniem dla mnie jest możliwość Bardzo duży zakres regulacji fotela kierowcy. Możemy wręcz wylądować głową w suficie, a on jeszcze idzie i idzie do góry.
Z przodu Opel, z tyłu Buick. W zależności od preferencji można go sobie zrobić albo na Buicka, albo na Opla. Dostawiamy to w kwestii na szczęśliwego nabywcy. Jeżeli chodzi o cenę, czterdzieści dziewięć tysięcy złotych. Absolutna okazja na sam koniec dla wytrwałych. Jeżeli chodzi o przebieg, sto trzydzieści dwa tysiące kilometrów. Silnik, który tutaj mamy, to poczciwe.
jeden cztery, sto dwadzieścia koni, uturbione. Daje to sobie naprawdę fajnie radę. Oczywiście jest to auto w automatycznej skrzyni biegów. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do następnego. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję.
Na razie.